Hej, z tej strony ja dzisiaj z moim tatą sobie zagram y, FIFA mecza. Ja będę grał światową jedenastką, a mój tata zagra
Jem jabłko.
<laughs> Jesz jabłko? Jesz jabłko, tak jest. Jesz jabłko. No i będziesz grał kim? Czerwonymi białami, czyli Manchester United. Ja sobie tutaj zabiorę klub, klub, którego nie ma, który jest tylko we FIFA. Jak tam chcesz, wybierz sobie klub i zagraj takim jak chcesz.
O Jezu, ja to wcisnąłem.
Jak będę miał Ronaldo wyróżnionego, to będzie gites. Tak jest, to jest ruda małpa.
Ruda małpa. <laughs>
Haha! I Iniesta, który ma fajne buty. Zielone też. No, koszulki też. Aha, jest łapko. Łapko. Dobra. Moje zmiany będą długie trochę, można powiedzieć. Żeby... O, Gareth Bale, no niewiarygodne. Papa. Konopnicki. No to teraz to już możesz powiedzieć pa. Też mam Neuera, no ale ja już nie chcę sobie przypominać tych Vidalów wszystkich. O, Martinez. Martinez, no. Niech zagra tam ten Martinez. Zmieści się. Ramsey. Kogo tu jeszcze mamy? Neuer to Papa. Boateng też. Martinez. Jaki Martinez to? A, niech będzie tu. Diego Costa, zobaczymy jak się spisze. Okej. Bierzemy się do gry. Okej, gramy? Gramy. Było wszystko ustawić.
Niech wygra lepszy.
No już też nie chcę robić fopów.
Bale?
Bale. Nic.
Aha, aha.
Okej, to jedziemy mecza. Nie będziemy czekać, jak się Bale zesra w te majtki.
<laughs> I ruda małpa.
Przy tych rzutach wolnych. Tak jest, to jest mecz, który jest taki nieprawdziwy, bo to są nie jest klub prawdziwy. No ale to gra... Gram takim klubem, jak każdym pasuje.
O, niewiarygodne. Bale.
No Gareth Bale. Brawo. Całe boisko przeszedł.
<laughs>
Niewiarygodne, no Bale. W końcu, w końcu się... Ale ładne okno, no ale trudno. Tak przegram dwa jeden na pewno.
Pięknie, pięknie. Czemu tak mówisz?
No bo zawsze ze mną nie pokonujesz. No w sumie to był Bayern, ale z Bayernem grałeś, a teraz zawsze grałeś Bayernem, ale zobaczmy.
Co to się stało? Czemu on nie biegł? Podaj, podaj.
Nie podaj, tylko sobie odbierz. Nie będę tobie podawał. Gramy osobno, będziemy grać razem komputerem, okej. Niepotrzebnie dałem Bale'a, ale dałem na tą stronę, co gra Ronaldo, chociaż właśnie do, poniekąd też po dobrej stronie. Dałem tego Diego Costa Lufa. No niewiele brakło, zabrakło, można powiedzieć.
Niewiele zabrakło.
Można powiedzieć, że nie, niewiele zabrakło. Romero, mogłeś sobie dać D G na bramkę, ale chciałeś sobie Romero, no dobra, leci, no to okej. Jak tam chcesz. Sanchez. Gareth Bale, Gareth Bale. Tu. Nie, no to jest faul. No. Romero sfaulował mnie w polu karnym. Bale. No. No. Karny. Halo! Jakiego to był przepiękny. To było przepiękny fart. Normalnie. To jest naprawdę fart jak nie wiem co. Fart i jeszcze raz fart, fart, fart i jeszcze raz fart.
Oj, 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 oj.
Gdzie ty się tak śpieszysz? Za szybko. No Jezus. Ja mam straszną gorączkę, jak ktoś mi strzela bramki. Pa. Brawo! Kto to tam? Kogo ja tam miałem na tej bramce? Joe Hart. Neuer by to puścił, no ale miałem Neuera. Którego najbardziej nie cierpię z całej gry.
Jak kurde.
Przepięknie, przepięknie tam wjechał to. No pupcią, ale jest.
Pięknie wybronione.
Jest Garecis, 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 no. Eee, no to nie wolno odpychać.
Przecież ja cię nie dotknąłem.
Eee. Nie wolno tak, to jest brzydkie zachowanie, ej.
Ja tylko przytrzymałem. To jest piękne będzie. Ale wyciągnął.
Ale Joe Hart, no ładnie to zrobił. Co to tam za zabletkę wpuściłeś? To jest, to jest Gareth Bale zdobywający drugą bramkę. Nie. Nie ma zmiłuj. Diego Costa. Gareth Bale. No nie, no myślałam, że to inaczej pójdzie tam piłka.
Ojej, ojej, oj. Zagalopował się.
Nie, no teraz jak chciałem strzelić. Andrzej Iniesta tam szukał.
Jest ta szuka, szuka.
Szuka, szuka, no.
A jak szuka, to znajdzie.
Może. Zobaczymy.
Ojej, ojej, oj.
Wyjazd z tą piłką. Jeszcze z mojego pola. Bale zdobywający drugą bramkę, czy nie? No blisko, blisko. Nie wolno faulować jej.
Wszystko wolno. Ale skarało. <laughs>
Nigdy nie strzeliłem gola z wolnego, no to jest niewiarygodne.
Pięknie. Piąteczka.
Na farcie się udało, ale w końcu mi się udało strzelić y, gola z wolnego, bo naprawdę rzadko strzeliłem gol z wolnego. To jest naprawdę wielki, wielki szacun w mojej grze. Drugi wolny, bo raz jeszcze strzeliłem Ronaldo w karierze. Grałem.
Muszę kod wpisać teraz na Manchester.
<laughs> Musisz.
Ale miazga.
Zmieniasz?
Nie. Jeszcze nie.
Gramy, gramy. Oj.
Mama.